Witam, dzisiaj dla Was zrobię recenzję kostki moyu Dianma. Jest to bardzo dobry produkt z firmy moyu. Świetnie się porusza i świetnie ścina zakręty. W środku kostki mamy oczywiście niebieski krzyżak. Narożnik jest bardzo masywny. Pewnie będzie go ciężko złamać, ale wolę nie próbować. No i krawędź jest dużo węższa od narożnika. Ponadto jeśli kostkę mamy całą rozebraną, to bardzo ciężko jest ją złożyć. Jakoś tak dziwnie się składa. No. Kostkę mam ogólnie bardzo luźną i świetnie ścina zakręty. Ponad pięćdziesiąt stopni. No, czasami nie. I trzy czwarte klocka w drugą stronę. No więc to jest całkiem niezły wynik jak na kostki trzy na trzy. Dobra, teraz poruszanie się. Feeling jest bardzo suchy tej kostki, ale myślę, że to jest tylko kwestia wyrobienia. Smar maru tutaj nic nie pomaga, ponieważ smar wpaja się w te dziurki tutaj. No i potem mamy uczucie, poczucie, że tam w ogóle tego smaru nie ma. No więc to jest taka mała wada. No więc kostka ogólnie jest godna polecenia, jej cena to trzydzieści sześć złotych. Naklejki bardzo dobre, poruszanie mm, też na całkiem niezłym poziomie, tylko trzeba się przyzwyczaić do tych klocków, do wielkości tych klocków, to czego ja się jeszcze nie przyzwyczaiłem. No i przez to mam dużo gorsze czasy na tej kostce. Mogę Wam pokazać taki przyk-, takie przykładowe ułożenie jakieś na tej kostce, ale nie zakładam, że będzie dobry czas. Ogólnie to do kostki się trzeba przyzwyczaić, a ja cały czas układam na kostce ShengShou Aurora. Oddalę sobie trochę. piętnaście dziewięćdziesiąt siedem. No słabo trochę. Aj.
i szesnaście trzydzieści trzy. Jeśli mam jeszcze coś o tej kostce powiedzieć, to jest o dwa milimetry większa od standardowych kostek, dwa lub jeden milimetr. To jest akurat większa rura, no więc ta kostka jest dwa milimetry tak większa mniej więcej. Nie wiem, czy to widać, ale jest. No, więc kostkę ogólnie polecam. Dzięki za oglądanie. Na razie.